Witam Państwa serdecznie. Na początku chciałem podziękować wszystkim, którzy bardzo ciężko przez ostatnie cztery lata, w szczególności przez ostatnie pół roku pracowali. Uważam, że powinniśmy realizować ten program dalej, dlatego że po raz pierwszy od wielu lat łodzianie uwierzyli, że można w tym mieście realizować świetne projekty, że to miasto jest miastem kultury i tak już zostanie. Jeżeli tylko będziemy w to wierzyli, nie będziemy się e, załamywali, to tak będzie, bo pokazaliśmy przez ostatnie cztery lata właśnie, że mamy siłę i że łodzianie mają największą siłę w tym projekcie i w kolejnych latach, jeżeli będziemy konsekwentni w tym, co robimy.
Obiecałem, że będę trzymał emocje, więc e, powiem tak, wczoraj, wczoraj naprawdę było nam przykro. Uważam, że według naszej, naszej opinii e, ta decyzja jest e, bardzo niesprawiedliwa. Natomiast e, nie to chciałem dzisiaj powiedzieć. To, to nie jest prze, prze, przekaz dzisiejszego dnia. E, uważam, że łodzianie naprawdę na to zasługują i to, nie, to jest pewnie słowo, które będziemy powtarzać cały czas. I to wsparcie, to zaangażowanie, które, które dostaliśmy podczas budowania tego projektu, było wystarczającą nagrodą za to, żeby, żeby ten projekt realizować. E, I ta rewolucja wyobraźni, którą chcemy dokonać, ona się dokona. I właśnie prawdziwa rewolucja powstaje oddolnie. Prawdziwa rewolucja powstaje bez e, żadnych ministerialnych decyzji, tylko ludziach. I ta, ta rewolucja, myślę, w nas się dokonała. Rewolucja o myśleniu o naszym mieście. Ja jestem dumny z tego, że mieszkam w Łodzi. Tutaj zostanę e, i myślę, że to dopiero początek. To dopiero początek e, tego, co, co przed nami. Chcemy wykorzystać ten kapitał społeczny. Państwo tego nie widzą tutaj w kamerach. E, jest grupka osób, natomiast jest nas dużo więcej. Może, może powiecie coś do mikrofonu, żeby nas było słychać. To nie było, nie planowaliśmy tego.
Za wielkie przywitanie nas wczoraj, jak przyjechaliśmy pociągiem, za to wielkie przywitanie i, i no, bardzo to było wzruszające. Naprawdę proszę mi uwierzyć, ta rewolucja się dokona i ta rewolucja dopiero dzisiaj ma swój początek, bo jest w nas, w nas również, oprócz tego, oprócz tego, że mamy to przywiązanie do naszego miasta, jest w nas wielka złość, a rewolucja rodzi się w takich emocjach, w tak silnych emocjach. Ja nie mówmy o polityce, ten projekt nie jest polityczny, ten projekt jest y, ludzki i nie poddajemy się i walczymy dalej. To jest początek nowego projektu, nowego projektu i będziemy prawdziwą, niezależną europejską stolicą kultury, stolicą filmu, designu, mody, e, teatru, niezależną, podkreślam.